Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj y, top dziesięć najlepszych piłkarzy. Mahrez Prime, miejsce dziewiąte. Y, nigdy nie był jakiś wybitny. Higuain Prime. To kiedy on miał Prime? Wtedy, kiedy przestrzelił w finale bramkę, czy wtedy, kiedy nie trafiał w Lidze Mistrzów? Miejsce siódme. Torres Prime. No to na pewno w Liverpoolu. Pamiętam, jak z Realem wygrali cztery zero. Hmm. Potem strzelił jeszcze bramkę w finale Mistrzostw Europy. dwa tysiące ósmy rok. Mocny był. Mógł nawet złotą piłkę wtedy dostać, moim zdaniem. Aguero Prime. Hmm. Czy on tak kiedyś miał taki typowy prime, czy po prostu zawsze grał równo na jakimś poziomie? Chyba bardziej to drugie. Bo nie było takiego, wiesz, piku. On zawsze fajnie grał w tym City. No i zresztą i zresztą w Atletico też spoko grał. No, a szkoda, że skończył jak skończył. Dobra, dam go mimo wszystko na miejsce piąte. Benzema Prime. Hmm. Miejsce czwarte. Zamieniłbym go z Torresem, no ale niestety jest już jak jest. Salah Prime. Ech, nie przepadam. Aubameyang. Tylko kurwa, czy on miał Prime w Arsenalu, czy w Dortmundzie? Bardziej bym w Dortmundzie powiedział. Zlatan Prime. Miejsce drugie. Śmieszny zadymiarz i głupio by mi go było dać na miejsce dziesiąte. No niestety, miejsce dziesiąte Carlos Tevez. O. Tak. Tylko teraz jest pytanie, czy to Brazylia, czy może Barcelona? W Realu chyba już takiego prime'u nawet może Inter, ale może być. Ten, ra- ten ranking jest uczciwy i jest w porządku. Pozdrawiam wszystkich i zostaw lajka, stary.